Kto z Was ma ochotę na wycieczkę na straszną wyspę? Ja na pewno. Dzisiejszy komiks pod tytułem Straszna Wyspa zdecydowanie trafi do osób, którym podobał się inny komiks tej serii, Horrific Land. Głównie ze względu na to, że twórcą zarówno scenariusza, jak i rysunków jest Alexis Nesme, czyli dokładnie ten sam twórca, który stworzył Horrific Land. Zatem spodziewajcie się mrocznej opowieści przeplatanej niezwykłymi przygodami Mikiego, które ostatecznie doprowadzi nas do niezwykłego rozwiązania tajemnicy Strasznej Wyspy. Fabuła tego komiksu to w sumie kontynuacja tego, co się wydarzyło w Horrific Landzie. Donald, Mickey i Goofy powracają do zawodu detektywów. Otrzymują oni niezwykłe zlecenie odnalezienia archeologa amatora Lorda Pepperminta, który wyruszył w odkrywczą wyprawę na Morze Południowe, niemniej jednak zaginął w tajemniczych okolicznościach. Jego żona prosi naszych bohaterów, aby odnaleźli lorda, ponieważ oczywiście tęskni za nim okrutnie i zależy mu na jego losie. W związku z tym zleceniem Mickey, Donald i Goofy wsiadają na własnoręcznie skleconą łódź i ruszają w niebezpieczną podróż poprzez morza, oceany, potwory i wiele, wiele innych niebezpieczeństw. Jak zwykle ogromnym atutem tej serii jest niezwykła oprawa graficzna, która w tym przypadku obfituje w niezwykłe tajemnicze stworzenia, które spotkają nasi bohaterowie na Strasznej Wyspie, a także przepiękne ujęcia podczas podróży naszych bohaterów przez ocean, aż po niezwykłe kadry z samej wyspy. Aby Was oczywiście zachęcić, pokażę Wam chyba moją ulubioną stronę z tego komiksu, gdzie Mickey, Goofy i Donald podróżują przez labirynt i w międzyczasie próbują uniknąć pewnych złoli, którzy oczywiście ruszyli ich tropem. I myślę, że nie musicie mieć wcale dyplomu z Harvardu, aby wiedzieć, kto to będzie. Mam jednak nadzieję, że ta jedna konkretna strona zachęci Was do tego komiksu, bo mnie by zachęciła, a jest tutaj takich stron rozrysowanych naprawdę przepięknie, znacznie, znacznie więcej. Jednocześnie tak samo jak oprawa graficzna jest ogromnym atutem tego komiksu, dla wielu może być ona właśnie czymś, z powodu którego zrezygnują oni właśnie z tego komiksu. Ponieważ Mickey, Donald i Goofy są tutaj rysowani w bardzo specyficzny sposób, troszkę taki, rzekłabym, nawiązujący do zdecydowanie tych starszych kreskówek, nie do tych nowszych wersji Mikiego. Dlatego też, jeżeli nie jesteście fanami tego konkretnego przedstawienia postaci Mikiego, Donalda czy Goofiego, to możliwe, że ta oprawa graficzna was odrzuci. Ja osobiście bym tego nie robiła, ponieważ według mnie jest to tak wyższy poziom w ogóle rysowania komiksów, ponieważ ilość cieniowania, tworzenie w ogóle całych tych kadrów i pomysły na nią to jest zupełnie inny poziom Komiksów ze świata Disneya. Z kolei sama fabuła komiksu jest raczej oczywiście prosta, banalna wręcz, bardzo łatwo się domyśleć, co będzie na samym końcu, niemniej jednak jakieś tam zaskoczenie, myślę, Was czeka. Ja przyznam się osobiście, że kolekcjonuję te komiksy właśnie dla oprawy graficznej, która według mnie jest prześwietna, wręcz artystyczna, dlatego jeżeli nie straszna Wam Straszna Wyspa i być może dość banalny scenariusz, to możecie spróbować dołączyć ten komiks do swojej komiksowej biblioteczki. Jednocześnie myślę sobie na sam koniec, że ten komiks doskonale przyda się Wam, jeżeli macie w domu dzieci, jakąś tam latorośl, po to, aby po prostu oglądała te strony i abyście mogli dosłownie godzinami omawiać, co znajduje się na każdej kartce, bowiem ilość szczegółów, która znajduje się na dosłownie każdej kartce tego komiksu, to myślę, że temat do rozmów na długie godziny z dziećmi. A na sam koniec jeszcze króciutki, szybki przegląd wydania od Egmontu, który w tym przypadku będzie bardzo szybki, bo dodatków za bardzo tutaj niestety nie ma, ale chciałam Wam pokazać jeszcze łączenie stron zarówno wnętrza komiksu, jak i twardej oprawy, ponieważ wygląda naprawdę bardzo ładnie. Zatem moją opinię już znacie, natomiast teraz najważniejsze pytanie, jaka jest Wasza opinia na temat tego komiksu? Czy dołączylibyście ten komiks do swojej komiksowej biblioteczki pomimo prostego scenariusza, czy być może kompletnie ta tematyka Was nie interesuje? Komentarze jak zawsze są Wasze, natomiast ja na dzisiaj bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Mam nadzieję, że zostawiliście już lajka, suba, dzwoneczek, udostępniliście to wideo szerokiemu światu i mam nadzieję, że spotkamy się ponownie już za tydzień przy okazji kolejnej komiksowej recenzji. Dzięki raz jeszcze, że jesteście i pa, pa! I pamiętajcie, żeby przeczytać sobie coś fajnego do przyszłego tygodnia. Pa!